Kontynuujemy audiosesję. Dzisiaj na talerzu retoryka. Za notatki dziękuję pięknie Patrycji Pietrzak, za pomoc w redagowaniu tych notatek Agnieszce Litwinowicz. I możemy zaczynać. Wykład 3 października. Czym jest retoryka? Termin pochodzi z greckiego, to są techniki mówienia perswazyjnego. Ars rhetorica oznacza piękną mowę. Triduum, retoryka, logika, gramatyka. Mamy rozłam retoryki na dialektykę oraz językoznawstwo. W latach 20. na bazie demokratyzacji przeszliśmy przez odrodzenie retoryki. Retoryka starożytna. Koraks i Tezjasz, praktycy sądowi oraz polityczni. Sztuka mówienia prawdy i przekonywania do niej. Filozof najlepszym rektorem. Platon versus Gorgiasz. Sztuka wywoływania efektu. Sofistyka, sofiści uczyli mowy, ale nie byli retorystami. Sztuka argumentacji perswazyjnej. Odkrywanie, co w odniesieniu do każdego przedmiotu może być przekonywujące. Arystoteles, IV wiek przed naszą erą oraz Cyceron, I wiek przed naszą erą. Ars bene dicendi, czyli sztuka dobrego mówienia, Kwintylian, IV wiek. O sztuce dobrego myślenia koniecznej dla sztuki dobrej wymowy, Stanisław Konarski, wiek XVIII. Czym jest dialog? Zadajemy sobie tutaj pytania. Czy mowa łączy bogów i ludzi, czyli to jest prawda transcendentalna? Czy tylko ludzi z ludźmi, prawda uznawana? Czy tylko różne słowniki różnych ludzi według Rorty'ego? Retoryka nowożytna. Skupienie się na dwóch problemach argumentacji oraz figuratywność języka. Jakie byty i relacje można tworzyć za pomocą języka, na przykład czy naród jest fizycznym bytem, czy tylko konceptem w świadomości. Retorycy. Burke, XX wiek, sztuka utożsamiania i motywów. Lotman, XX wiek, reguły wytwarzania i rozumienia tekstu. Van Dijk, XXI wiek, skuteczne zasady praktycznej komunikacji oraz Lakoff, komunikacja społeczno-polityczna. Funkcje retoryki oraz narzędzia retoryczne. Funkcja perswazyjna. Identyfikacja, wiarygodność, korzyści, cele, świadectwa, cele, motywacje, priorytety. Funkcja kontaktowa. Identyfikacja, sposób mówienia, tranzycja, zakończenie, ilustracje, pytania retoryczne. Funkcja poetycka. Dramaturgia, atrakcyjność, wizualizacja. Funkcja informacyjna. Schemat, uporządkowanie, słownictwo, metafory. Cele retoryki. Wyznacza cechy komunikacji, organiczność, stosowność i funkcjonalność. Działa na poznanie, odczuwanie i przeżywanie, rozum, wolę, uczucia, movere, docere oraz delectare. Według Cycerona człowiek wymowny powinien tak przemawiać, by uczył, sprawiał przyjemność oraz wzruszał.
Podział mów na doradczy, czyli tutaj patrzymy na korzyści, sądowy, tutaj wymagamy sprawiedliwości oraz oceniający. I tutaj zwracamy uwagę na godność. Dowody retoryczne. Etos, wiarygodność mówcy i źródeł. Logos, argumentacja sylogistyczna i na przykładach. Patos, uczuciowość, wartości odbiorcy. Akcja sądowa Fryne. Nie pamiętam, jak czyta się jej imię. Tutaj został użyty logos, patos czy eros. Już tłumaczę, o co chodzi. Fryne była kochanką i modelką słynnego rzeźbiarza Praksytelesa. Oskarżono ją o bezczynność, czy tam niepodjęcie działania. Stanęła przed sądem ateńskim, gdzie jej obrońca wygłosił mowę, a potem zdarł z niej ubrania, twierdząc, że takiej piękności nie można ukarać. Ostatecznie ją uniewinniono. Gdy szykujemy się do przygotowania mowy retorycznej, musimy zadać sobie trzy pytania. Do kogo mówię, co chcę powiedzieć oraz po co to mówię. Cztery zasady wypowiedzi. Zasada identyfikacji, zasada korzyści, zasada dekorum oraz zasada wyobraźni. Przechodzimy do wykładu z 10 października. Jakie mamy istotne cechy perswazyjnego nadawcy? To jest kompetencja, czystość intencji, atrakcyjność oraz podobieństwo do odbiorcy. Jakie są istotne cechy odbiorcy, na które musimy zwrócić uwagę? Cechy osobowe odbiorcy, początkowa postawa odbiorcy, poziom zaangażowania w sprawę oraz nastrój przeżywany w momencie perswazji. Przyczyny zakłóceń komunikatów perswazyjnych. Niezgodność doświadczeń rozmówców, np. mężczyźni nie zrozumieją feministek. Odrzucenie odtworzonej wiadomości. Na podstawie dodatkowych założeń uznajemy źródło informacji za nieważne. Na przykład nie przyjmuję argumentacji wyborczej, bo nie jest zgodna z moją opcją polityczną. Zniekształcenie prawidłowo odtworzonej wiadomości, na przykład z powodu wrogiego stosunku, niewiara w dobre intencje. Na przykład wy możecie odrzucić całą moją audiosesję, nie wierząc w moje dobre intencje. Logika. Porównanie logiki do retoryki. Jeżeli chodzi o logikę, jej celem jest udowodnienie czegoś. Skupiona jest na prawdzie. Prawda jest dwuwartościowa, logika jest zero-jedynkowa. Prawda jest obiektywna. Istnieje obowiązek przyjęcia poprawnego wywodu, istnieją reguły budowania dowodu. Odbiorca jest niekonkretny, a nadawca jest nieistotny. Aksjomaty stanowią fundament wypowiedzi, a język jest sformalizowany i jednoznaczny. Z kolei jeżeli chodzi o retorykę, jej celem jest przekonanie kogoś do czegoś. Prawda nie istnieje, zamiast niej są wartości. Wartości są pluralistyczne oraz subiektywne. Nie ma także gwarancji przyjęcia wywodu. Reguły mają zwiększać skuteczność, nadawca jest istotny ze względu na wiarygodność. Aksjomat retoryczny. Miejsce oraz wiedza są wspólne dla nadawcy i odbiorcy. Język jest nieoficjalny i subiektywny. Znaczenie leży po stronie odbiorcy. Czym innym jest liść dla dziecka, sprzątacza, artysty, biologa czy kucharza. Identyfikacja. Słuchacz jest w takim stopniu przekonany, w jakim nadawca potrafi stosować jego język.
Asymetria autora i obserwatora. Kiedy ktoś się zdenerwuje, bo zaszła taka okoliczność, to interpretujemy, że on jest zawsze taki. A my, kiedy się zdenerwujemy, to usprawiedliwiamy to okolicznościami. Mowę możemy zacząć obecnością tu i teraz, podkreśleniem przynależności. Trzeba pokazać, że jesteśmy lub byliśmy w podobnej sytuacji do odbiorcy. To znaczy, że się z nim identyfikujemy. Możliwa podstawa podrzędności, to znaczy chce się czegoś odsłuchać czy nauczyć, czasami jest korzystna. Model czterech uszu, czyli co słyszysz, kiedy ktoś do ciebie mówi. 1. Treść. Jak należy rozumieć treść tego, co mówi? Na przykład jest duszno w tej sali. 2. Prezentacja. Kim on jest? Jaki tutaj mamy komunikat? Czuję się niekomfortowo. 3. Relacja. Jak rozmawia? Co o mnie myśli? Tutaj mamy informację. Moja publiczność jest empatyczna. 4. Apel. Co powinienem zrobić lub myśleć po usłyszeniu tej wiadomości? Mamy działanie? Otwieramy okno. Konstrukcja wypowiedzi. Wstęp. Wspólnota tu i teraz. Rola, relacja. Dalej mamy opis sytuacji, czyli definiowanie rzeczywistości. Dalej argumentacja oraz przykłady. Tutaj przydaje się refutacja, zbijanie zarzutów. No i ostatnie zakończenie. Kończymy apelem, wezwaniem do działania. Wykład z 17 października. 5 działów retoryki. Inventio, co zadziała, czyli techniki skuteczności przekonywania. Distributio, co wybrać, czyli kompozycja mowy, wstęp z zakończenie. Elocutio, czyli jak ująć, ubieranie w słowa. Memoria, jak pamiętać, czyli na przykład nauka tekstu na pamięć. Actio, czyli jak powiedzieć, czyli sposób wygłaszania. No i teraz będę tłumaczył wszystkie te działy retoryki. Inventio, czyli o wyszukiwaniu oraz gromadzeniu materiału. 1. Musimy opracować temat w trzech fazach przygotowawczych. Problem, status, przekonywanie, argumentario, schemat, topos. 2. Możemy ująć to w formę pytania. 3. Musimy zastanowić się, czy są to pytania natury ogólnej, czyli tezy, czy specjalistycznej, czyli hipotezy. 4. Właściwy podział status. Przypuszczenie, czy jest, stwierdzenie istnienia. Określający, czym jest, charakterystyka, jakości, jakie jest, określenie jakości. Dwuznaczności i wnioskowania to są elementy dodatkowe. Distributio, czyli nauka o uporządkowaniu i rozmieszczeniu materiału. Naturalny porządek mowy, czyli ordo naturalis, lub porządek artystyczny, ordo artificialis. Porządek zależy od tego, jaka jest sprawa lub ile mamy czasu. Jeśli mamy mało czasu, to zaczynamy od silnych argumentów.
Tor centralny oraz peryferyjny. Zależy od stopnia zainteresowania tematem. Elocutio, czyli przejrzystość wypowiedzi. Compositio, rozplanowanie treści oraz trafność. Zasada i stosowności, konwencja językowa, dekorum, unikanie tautologii, monotonii, oschłości. Memoria. Jeżeli chodzi o zapamiętywanie, to polecane jest trzykrotne przeczytanie tekstu. Ważny jest także rytm oraz melodia tekstu. Tekst melodyjny, rytmiczny łatwiej zapamiętać. Actio, czyli pronuntatio. Bardzo ważna jest mowa ciała, naturalna do tego, co mówimy. Wystąpienie składa się na głos oraz ruch. Retoryka Kennetha Burke'a. Utożsamienie. Podzielamy poglądy, więc można łatwiej dojść do słuchaczy. 5 narzędzi, pentada. Akt, coś się wydarzyło, coś się zdarza. Scena, gdzie się dzieje akcja. Autor, kogo dotyczy podmiot działania. Środki i wykonanie. Jakimi środkami autor posługuje się w działaniu. Cel, w jakim celu autor to czyni. Cykl winy i odkupienia. Zła sytuacja i rozwiązanie. Temat wielu przemówień. Wykład 24 października. Populizm. Czarno-biała wizja świata. Emocjonalizacja przekazu. Silny podział na my, oni. Wyolbrzymienie negatywnych cech przeciwnika. Dominacja denotacji nad konotacją. Na przykład komuniści to faszyści. Dwie odrębne grupy logiczne, ale emocjonalne konotacje. Przy rozpatrywaniu gniewu, usposobienie ludzi zagniewanych, jak się gniewają i na co, dlaczego się gniewają. Posiadacze i pokrzywdzeni. Posiadacze, mówcy często zwracają się, rozbudzając chęci i niepokoje. Nieposiadacze wywołują złość, wolę bycia niesprawiedliwie pozbawionym dóbr. Konserwatywna retoryka apeluje do posiadaczy o zachowanie dóbr, wiara, patriotyzm, ochronę ich przed złem. Postępowa retoryka apeluje do nieposiadaczy, którzy pragną zmiany zła, by umacniać dobro i osiągnąć ulgę. Motywy w komunikacji publicznej. 1. Zagrożenie, czyli komunikat uważajcie. 2. Zjednoczenie, czyli komunikat bądźmy razem. 3. Racja, czyli komunikat róbmy dobrze. 4. Reakcja. W tej sytuacji musimy. Jeżeli chodzi o zagrożenie, to dominującymi elementami są groźba, dominacja, śmierć, zniszczenie, ograniczenie, nierówność oraz chaos. Jeżeli chodzi o zjednoczenie, motywami dominującymi to jedność, lojalność, wspólne działanie oraz duma. Jeżeli chodzi o rację, to przekaz to jest obowiązek obrony ojczyzny, wiary czy bliskich przed groźbą, obietnica korzyści, moralna wyższość, na przykład to nasza powinność, by bronić ojczyznę, dzieci oraz biednych.
Jeżeli chodzi o reakcję, odpowiedź to podjęcie akcji po mowie, na przykład nie wolno nam tego tolerować, rozpoczęcie czegoś, wezwanie do walki lub do zmiany stanu faktycznego. Pierwsza mowa przeciwko Katylinie, rozpracowana pokrótce. Od początku dynamizm, zapowiedź, o czym będzie mowa. Wszystko wiemy na temat spisku, chociaż inni nie wiedzą. Mam kompetencje, żeby wiedzieć, jak to przebiegało. Gradacja. To wyjaśnię nie na przykładzie z Katyliny, tylko po prostu mówiąc, kto ma Berlin, ten ma Niemcy, kto ma Niemcy, ten ma Europę, kto ma Europę, ten ma świat. Mowa skierowana jest do Katyliny oficjalnie, ale tak naprawdę jest skierowana do wszystkich senatorów. Używane wyrażenia nie mogę, nie zniosę, nie ścierpię. Projektowanie większości. Większość ludzi chce. Refutacja. Zbijanie zarzutów jeszcze zanim one się pojawią, zbijanie możliwych zarzutów. Na koniec wezwanie do działania. Senatorowie, Katylina, bogowie. Podział na my dobrzy, wy źli. Mowa polityczna ma zawsze cel, choć nie zawsze cel ten jest pokazany wprost. Funkcja organiczna mowy. Istnieją elementy powiązane ze sobą. Dramaturgia. Wstęp, argumentacja, kontrargumentacja, zakończenie. Wykład z 31 października. Definicje. Definicja równościowa. Czas to pieniądz. Definicja ostensywna. Tygrys to coś jak zebra, tylko że kot. Definicja metaforyczna. Procesor to serce komputera. Definicja retoryczna. Optymista to źle poinformowany pesymista. Definicja perswazyjna. Definicja równościowa. Ma postać równości lub równoważności, która pozwala przełożyć każdy zwrot języka zawierający wyrażenie definiowane na zwrot niezawierający tego wyrażenia. Na przykład kwadrat to jest prostokąt równoboczny, gdzie kwadrat to jest definiendum, człon definiowany. To to jest spójnik definicyjny, na przykład równa się, znaczy. Prostokąt równoboczny to jest definiens, czyli człon definicyjny. Definicja ostensywna, na przykład wymieniamy techniczne części roweru. Definiowanie przedmiotu jego charakterystycznymi cechami. Definicja klasyczna. Definiujemy poprzez podanie najbliższego rodzaju i różnicy gatunkowej. Na przykład rower to pojazd jednośladowy, rodzaj rower to napędzany pedałami pojazd, różnica gatunkowa. Definicja perswazyjna. Gandhi zapytany, czy lubi muzykę i czy chciałby ją upowszechnić, odpowiedział: jeżeli przez muzykę rozumieć zgodę i jedność oraz wzajemną pomoc, to można stwierdzić, że w żadnej dziedzinie życia nie sposób obejść się bez muzyki. Inny przykład. Sztuką jest wszystko, cokolwiek artysta napluje. Albo parias to jest człowiek, który daje się unosić złością, pełen nienawiści, obłudny i zawistny. Użycie negatywnych konotacji.
Definicja metaforyczna. Metafora jako trop, wyrażenie niewyrażalnego, etykietowanie, podnoszenie atrakcyjności przekazu. Metafora odnosi się nie tylko do poziomu języka, ale także do myślenia i poznawania. Rodzaje metafor. 1. Pojęcia metaforyczne. Opis doświadczeń za pomocą pojęć z innego obszaru. 2. Przenoszenie, porównania, analogie. 3. Kroniki, historyjki i przypowieści. 4. Baśnie i bajki. Lakoff i Johnson traktują metafory jako narzędzie poznawania i działania, wiążą je z rozumieniem, definiowaniem i doświadczeniem. Nasz system pojęć, którym się posługujemy, by myśleć i działać, ma charakter metaforyczny. Metafory tkwią głęboko w naszym doświadczeniu, nadając pojęciom określoną strukturę. Wiele złożonych, abstrakcyjnych pojęć rozumiemy wyłącznie za pośrednictwem metafor. Metafory, którymi się spontanicznie posługujemy w języku codziennym, wykorzystując zwykle konwencjonalne zwroty metaforyczne, charakteryzują nasz sposób pojmowania zjawisk i problemów, odpowiadają naszym poglądom oraz sposobowi życia. Metafory pojęciowe wpływają nie tylko na język używany do mówienia o pewnych zjawiskach, wpływają też na sposób pojmowania tych zjawisk i kierują naszym myśleniem, postrzeganiem oraz postępowaniem. Charakter metaforyczny to wówczas sposób, w jaki myślimy i co czynimy na co dzień i czego doświadczamy. Metafora jest utożsamiana z obiektem. Na przykład dla pracownika laboratorium atom był kiedyś małą, okrągłą cząsteczką, a później cząsteczką z haczykami. Ostatnio metaforycznie nazywany jest za miniaturowym układem słonecznym. Obiekt. Działanie jako metafora. Mówimy na przykład walka z chorobą, stawiać czoła chorobie. To są przykłady metafor, które odzwierciedlają nasz stosunek do chorób. Choroby są złe. Przenośnie w języku polityki. Polityka to teatr. Udział Sejmu zostałby zminimalizowany do roli demokratycznej dekoracji w teatrze silnej władzy. Funkcja perswazyjna metaforyki teatralnej wiąże się głównie z wyrażeniem negatywnych, krytycznych ocen. Elementy wpływające na skuteczność perswazji z wykorzystaniem opowieści metaforycznych. Opowieść poruszająca wyobraźnię i łatwo dająca się przekładać na sensoryczne obrazy jest bardziej zajmująca niż bezpośrednie wyobrażenie jakiejś myśli. Znaczenia i sugestie zawarte w metaforze wyrażane są pośrednio, dlatego odbiera się je jako znacznie mniej zagrażające niż treści podane bez osłonek i sugestii, wyrażone bezpośrednio odbiorca może świadomie odrzucić.
Wielopoziomowość i wielość znaczeń opowieści pozwala słuchaczowi na wykorzystanie na poziomie nieświadomym różnych znaczeń zawartych w metaforze. Opowieści są kanałem dla rozmaitych komunikatów, przedstawiają argumenty, prezentują opinie, udzielają informacji, prowokują refleksję, sugerują rozwiązywanie problemów, podsuwają możliwości działania, wskazują słuchaczom nowe punkty widzenia, tak zwane przeformułowanie. Znaczenie metafor. Nasycenie tekstu emocjami, obrazowe i sugestywne. Lepsze dotarcie. Oparte na doświadczeniu, przekaz metaforyczny wpływa na sposób oglądu zjawiska będącego przedmiotem wypowiedzi. Wydobywa pewne jego aspekty, a ukrywa inne. Narzuca odbiorcy określony punkt widzenia. Sugeruje określone cechy przedmiotu wypowiedzi. Utrudnia pojęcie dyskusji, bo nie poddaje się negacji. Negowanie komponentu wartościującego jest bardzo trudne. Wykład 7 listopada. Psychologiczne aspekty perswazji według Roberta Cialdiniego. I uwaga, to jest bardzo ważne. 1. Wzajemność. Otrzymane od kogoś dobro odwdzięczy się w jakiś podobny sposób. Poczucie zobowiązania pozwala ludziom na inicjowanie różnego rodzaju wymian, transakcji. Skuteczność. Bardzo silna zasada wpływająca na nasze decyzje, zasada wzajemności. Zobowiązanie do nieproszonej przysługi, inicjowanie niesprawiedliwej wymiany dóbr. Technika drzwiami w twarz. Obligacja do odwzajemnienia ustępstw. Zaczynamy od prośby dużej, żeby wycofać się do mniejszej prośby, o którą nam od początku chodziło. Kontrast. Komunikowanie faktu przez pryzmat innego, o trudniejszych, gorszych konsekwencjach. 2. Reguła zaangażowania i konsekwencji. Ludzie dążą do zgodności między słowami, przekonaniami, postawami oraz czynami. Trzy źródła dążenia. 1. Konsekwencja jest podziwiana w społeczeństwie. 2. Jest to korzyść dla osoby dążącej. 3. Podejmujemy decyzję raz, a dobrze. Ludzie bardziej są skłonni do ulegania dalszym prośbom zgodnym z kierunkiem zaangażowania. Zaangażowanie najbardziej skuteczne ma charakter aktywny, publiczny, wymaga wysiłku. Technika stopa w drzwiach. Prośba mała, potem jest akceptacja, potem jest prośba duża. Technika efektywna, gdy prośby mają podobny charakter. Teoria autopercepcji. Człowiek dochodzi do wniosku, że u podstaw jego decyzji leży jego charakter. Że on sam taki jest, że to robi, tak? Zaczyna się utożsamiać z tym, co robi. 3. Społeczny dowód słuszności. Gdy nie wiem, jak się zachować w takiej sytuacji, zachowuję się tak jak inni. Dowody społeczne wywierają wpływ, gdy 1. Ludzie są niepewni i 2. Dowody pochodzą od ludzi nam podobnych. 4. Lubienie i sympatia.
Mówimy tak osobom, które lubimy. Jesteśmy bardziej skłonni wybrać osobę, którą po prostu lubimy. Jeśli ktoś jest nieznany, zdobycie sympatii jest pierwszym krokiem udanej perswazji. Co decyduje o naszej sympatii? Fizyczna atrakcyjność. Piękno kojarzy nam się z dobrem. Podobieństwo. Komplementy, duża częstotliwość kontaktów z człowiekiem, skojarzenie danej rzeczy z kimś, kogo lubimy. Stąd na przykład gwiazdy występujące w reklamach. Albo słodkie pieski czy słodkie zwierzątka występujące w reklamach. Kto nie lubi słodkich zwierząt? 5. Autorytet. Autorytety mogą być prawdziwe lub stylizowane, na przykład dentysta w reklamie pasty do zębów. Posłuszeństwo jest zakorzenione kulturowo. Możecie sprawdzić sobie badanie Milgrama. Ulegamy autorytetom ze względu na symbol, na przykład okulary i fartuch oraz stetoskop oznaczają lekarza. Dobrego lekarza. Praktyki socjalizacyjne. Uczymy się, że trzeba mieć szacunek do autorytetów, na przykład wstać, gdy idzie dyrektor. 6. Niedostępność. Rzeczy niedostępne są bardziej pożądane. Powody, dlaczego tak jest. Rzeczy nieosiągalne są cenniejsze, tak zwane białe kruki. Nieosiągalność możliwości oznacza utratę swobody wyboru, co wywołuje opór, a to powoduje jeszcze silniejsze pragnienie tego, co niedostępne. Okej. Jak pisać prosto po polsku? Możecie sobie wejść na jasnopis.pl, tam sprawdzicie czytelność tekstu. Wielokrotnie złożone zdania nie sprzyjają czytelności tekstu. 4 wymiary tekstu. 1. Percepcja tekstu. Czy to jest zrozumiałe? W opozycji do tego filmu, który jest niezrozumiały. 2. Relacje interpersonalne. Należy, powinno się, jest trudniejsze niż zrób, daj. 3. Kompozycja, organizacja tekstu. Podział na akapity, śródtytuły. 4. Treść. O co w tym wszystkim chodzi? Dlaczego potrzebujemy prostego języka? Przez zmiany cywilizacyjne na przykład. Technologia uszczupla treść. Na przykład w smartfonie zobaczymy zupełnie inny przekaz niż w telewizji albo w książce. Zmiany społeczne. Młodzi rozumieją rzeczy, które się aktualnie dzieją, a starsi nie do końca mogą sobie z tym poradzić. Zmiany kulturowe. Wielokulturowość powoduje trudności w komunikacji. Niski poziom czytelnictwa, wtórny analfabetyzm. Nieskuteczny system edukacji, nie zachęcający do czytania.
Plain language. Sposób pisania, dzięki któremu każdy powinien zrozumieć dowolny tekst po pierwszym przeczytaniu. W plain language powinny być zapisane przystępne wersje dokumentów, powszechne typy tekstów, informacje istotne społecznie oraz informacje publiczne. Indeks mglistości FOG. Generalnie możecie tam wkleić tekst i sprawdzić, ile lat musi się uczyć jakaś osoba, która by czytała ten tekst, żeby zrozumieć, o co w nim chodzi. Tak? Najmniejszy indeks to elementarz do zerówki, a największy indeks FOG mają ustawy oraz rozporządzenia. A oczekujemy, żeby ludzie, gdzie większość ma wykształcenie podstawowe albo średnie, rozumieli oraz znali prawo. Co utrudnia zrozumienie języka? Łańcuchy rzeczownikowe. Rozbudowane wyliczenia wewnątrz zdań. Wyrażenia rozwlekłe, masło maślane. Ozdobniki i dopowiedzenia, zdania wielokrotnie złożone oraz strona bierna. Jak upraszczać teksty? Unikać tych elementów powyżej. Dzielić tekst na akapity oraz punkty. Używać systemu FUN, czyli FOG plus antropocentryzm plus neutralność. No i rozwijam to. Krótkie zdania bez rozwlekłości, bez ciągu rzeczownikowego, krótkie wyrazy. Pisz osobno o rzeczach jako ludziach, człowiek to najlepszy podmiot zdania, używanie my, mówić o odbiorcy do odbiorcy. Zachowaj chronologię, sygnalizuj zmianę tematu. Nie używaj wtrąceń, korzystaj z infografik, twórz tekst w dwóch kolumnach. Struktura tekstu. Chronologiczna, tematyczna, przestrzenna, pytanie i odpowiedź. Układ zorientowany na słuchacza, od znanego do nieznanego. Układ eliminacji. Dajemy warianty i kolejno je eliminujemy. Możecie sobie obejrzeć film, tak było to zapisane w notatkach ze względu na strukturę. America isn't the greatest country. Koniec części pierwszej. Dziękuję.